To psinki. Psinki moje ty. Moje kochane. O, Kora, uważaj. Nie w obiektyw. Głową w obiektyw. No. Odsuń się, Kora. Nie. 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 Ale gryzą fajnie, tak. Liżą, gryzą delikatnie. No. No. <laughs> Tu jestem.
Ja zamknę od frontu, bo ja będę na ogrodzie.
Dobrze.
Także alarm nie będzie włączony, tylko będę na ogrodzie.
Dobrze.
To małe brzuki.
Rozbójniki małe. A ten mnie gryzie. Ten mnie gryzie, ten mnie gryzie. <laughs> Jak fajnie gryzie. Jeszcze całego palca do buzi, do gardła wsadzi. <laughs> Jak ciągnie, kurczę, cycka chce. No, ja, ja nie mam cycka tutaj. No. Nie. Nie. Nie, no nie. Nie. Mhm. Szarpią. Zbóje małe. Małe zbójniki. Całe mnie poślinią. Całą rękę. Ty, ty, zostaw mój sweter. Zostaw mój sweter. Bo ja muszę jechać na pocztę. No.
Dwie miski, dwie.
Zostaw mi moją teczkę, bo mi sznurek urwiesz. <laughs>
Ci zjedzą zaraz.
No.
Jejku, czekaj, dostaniesz karmę suchą. Obie do miski tej. Żeby wyczepać im ten ręcznik, ten koc. Wszystko z piachu przerzucę. Co jest?
Głodne? Czy co?
No, na bok. Chodź to, chodź to, chodź. Nie ma.
Wiadomo, a to kora na razie, tak?
Tak?
A one dostadzą?
Jezus!
A pieski dostaną?
Tak, tylko dostaną taką drobną.
Aha. Dobrze.
Najpierw kora, albo zaraz. Jak to zrobić? Czekajcie. Ty nie, to nie jest dla ciebie. Chodź, to jest twoje. To. Proszę. Chodźcie, tu, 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 tu. Jest. Hop, hop, hop.
No to się chcą ze mną bawić, a nie jedzą.
No bo nie wszystkie jedzą.
No. <laughs> No.
One się na razie z tym zapoznają, bo to jeszcze jest dla nich nowość.
Tak, tak.
To jest dla nich nowość.
No.
No, to jest nowość dla piesków.
Rzucają na tą karmę. To mała miska dla pięciu.
Co chodź? No chodź tu, nie bój się. Jezus, jakby sobie jeden na drugiego, nie.
<laughs> No.
To jest za mała miska.
No.
Troszeczkę musimy zrobić luzu. O Boże. Ale widać, który najsilniejszy, nie?
Tak.
No. Ja nie, muszę jeszcze przynieść miseczkę. Talerz jakiś, bo to jest za... Nie da rady.
Niech się łażą jeden po drugim. Nie ma miejsca dla żadnego. Jest pięciu, a miska dla trzech. Na trzech. Kora? Ty nie tutaj. Ja muszę cię pilnować, żebyś nie jadła pieskom.
Jeszcze się pchają?
No, kotują się cały czas.
Boże, kochany. Tu cię, dawaj. Daj to. Jezus, ty, ale one to zjadły.
<laughs> Musisz im dosypać. <laughs> Ojejku, ale wiesz co, taką miedniczkę dałaś, że one będą się tu... Ej, Kora, zostaw to. No.
Odejdź, Kora.
Ona już wyżera, kurczę, z ziemi tym pieskom. Żyje.
To jest szersza ta miska.
Dosyp im do tej bia... do tej porcelanowej jeszcze.
No, ale nie wyjdą z niej, ty.
<laughs>
No, to.
No. No teraz mają trochę, kurczę, więcej miejsca. Chociaż się trzy rzuciły na tą, na tą, na tą metalową. A ten, a ten jeden jest z ziemi.
Bitwa o ogień.
Bitwa ogień, tak.
A to ziemi, no to dobrze, no.
Kora, nie zasłaniaj kadru.
Też dobrze.
Proszę cię. Ona by chciała zjeść też. Takie małe, fajne.
Pewnie, zaraz by to zjadła.
No, no. Ona będzie wyżerała z ziemi, bo one z ziemi nie zjedzą wszystkiego.
Ale swoje... Ona swoje jeszcze ma.
To, co wysypały, to ona, to ona podje.
Szkodzi.
Później.
Musiała do makro jechać, taki większy worek kupić ten. Ten niemowląt takiego.
No.
Może innej firmy, bo tu nie ma tych. Jejku, no wszyscy naraz. Ale musi im to smakować, że tak się rzucają na to.
No Kora, nie dawaj mi tu pyska, bo ja tutaj mam aparat.
Czy ja korę, ja to muszę wyciepać.
Ona chce, żebym ją głaskał, a, a ja tutaj mam aparat przecież.
Nie. Kora, wyjdź, wyjdź, bo ja muszę wyciepać tylko. Wyjdź, wyjdź. Wyjdź, bo muszę zrobić porządek. Skąd one te styropiany? Ach, tam. Muszę pozbierać.
Kora, co to jest? Zostaw. Zostaw.
Nie rusz.
Zostaw.
No mama karmę przecież jeszcze w misce przecież.
No, tylko ona, ona <laughs> woli dzieci jeść, nie?
Tak, tak.
No, karmę niż swoją.
Tak, tak. Czy wyjadły? Wszystko prawie.
Jedno nie sama
Znaczy trochę wysypały, ale wszystko zjadły. Prawie.
Prawie.
Ale wystarczy może im, bo to kurczę nie jest.
Ja już nie daję.
To jest dla dwumiesięcznych piesków ta karma, nie?
Nie, ale one już takie są, że...
Tak czytałaś. Mówiłaś mi.
Ale już jedzą wszystko. Ja im nie daję dużo.
Mhm.
To jest,
Patrz, patrz, widziałeś jak warczał? Jak warczała na tego małego?
to jest normalne.
Bo to jej karma.
To jest normalne. Tu nie wolno jej karcić w tym momencie. To jest
Nie, nie. To jest naturalne zachowanie.
prawo, prawo silniejsze.
Ale ten mały, kurczę, próbuje jeść tą dużą karmę. Ale nie wychodzi mu. Tylko zobaczył, co to jest.
Nie bój się. Czego ty się boisz?
Dobra, wystarczy, bo już ponad dziesięć minut film jest.
No, dobra.
Będzie zajmowało giga albo więcej. <clears throat>
Ja muszę taką inną miskę. Takie były te miski dla zwierząt, które się nie huśtają.
No.
Gdzie one są? Trzeba będzie zobaczyć na sadzie. No. Jezu, aż wchodzi, aż wchodzi.
No. Zbóje małe. Ja miałem jechać na pocztę, ale tak mnie zauroczyły, że zacząłem kręcić.
Co chcesz? No już, koniec.
Dobra, jadę tym.
Ty dawałeś świeżą wodę dzisiaj? Nie. Ja muszę tą wodę.